Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj parę też dobrych wskazówek, rad. Myślę, że warto sobie oglądać moje filmy też po kilka razy, bo czasami dzielę się dobrymi wnioskami, przemyśleniami, a jak ty sobie te materiały zapętlisz, to też po prostu odsłuchujesz cały czas, gdzieś tam z tyłu głowy to ci się zapisuje, a potem jak spotykasz atrakcyjną kobietę, to już wiesz, co zrobić, jak na nią wpłynąć, jak ją dotknąć, rozbudzić, pobudzić, więc warto sobie z tego wnioski wyciągnąć. Dzisiaj kwestia dominacji kobiety. Często nie macie świadomości, jakie to jest ważne. Kiedy trafiasz na kobietę, która zawsze pragnie tego silnego faceta, a to ty jesteś wycofany, uległy, ona cię odczyta. I teraz tak, jeśli ona widzi, że jesteś nieśmiały, no to już jest generalnie spory problem, bo jej się odechciewa wszystkiego z tobą. Jak jesteś nerwowy, podobnie. Więc kobieta zawsze pragnie mieć faceta, który jej spojrzy prosto w oczy, który zdominuje ją spojrzeniem, zbuduje to napięcie i wtedy zauważysz taki efekt, że ona się dokładnie pod ciebie układa. Co to znaczy? Spotykasz się z nią, tam siadacie u niej na kawie, może nie, na drinku i ty tam słuchasz i zadajesz pytania, mówisz wolniej, niższym tonem głosu, spoglądasz intensywnie prosto w oczy, coś tam sobie wyobrażasz niegrzecznego, ale oczywiście ona wtedy zaczyna coraz bardziej się pod to wszystko układać, uśmiechać. Zobaczysz takie, to nie są jakieś odruchy, tylko jak jej mowa ciała, mimika twarzy pracuje inaczej. To się po prostu da wyczuć. To są takie szczególiki, na które często faceci nie zwracają uwagi, a jednak jak masz troszkę więcej empatii, no to jesteś w stanie wykorzystać to, co ja mówię. I samym spojrzeniem, pewnym wyobrażeniem o tym, co będziesz z nią robił, też wpłyniesz na nią i ona zachęci się do rozwoju tej relacji, czy nawet tego spotkania. Warto o tym pamiętać. Często narzekacie, że jesteście wysoko wrażliwi, tylko wiesz co, zawsze jest tak, że jak jesteś wysoko wrażliwy, to też dosyć jesteś facetem, który jest wyczulony. Potrafi odczytać wibracje, aurę kobiety, dlatego dzięki tej wiedzy będziesz w stanie też tutaj zareagować odpowiednio na to, co sczytujesz z postawy kobiety czy z jej mimiki twarzy. I to jest też dobra umiejętność. Niekoniecznie to, że jesteś wysoko wrażliwy, to jest coś złego. Owszem, często musisz popracować nad tym, żeby się zdystansować do pewnych sytuacji. Natomiast masz też tą przewagę, że potrafisz czytać dokładnie z mowy ciała kobiety, z jej spojrzenia, z jej słów, z tego, co mówi, dzięki czemu precyzyjnie możesz kobietę rozkochiwać, angażować tak, jak tobie się to podoba. Także weź to pod uwagę. I nie wiem, czy dokładnie wszyscy rozumiecie, o co mi chodzi, ale właśnie to spojrzenie Jest często kluczowe, żeby kobieta cię odebrała jako tego atrakcyjnego faceta. Jeśli z nią rozmawiasz i gdzieś tam latasz spojrzeniem, to nie jest to samo. Ty musisz jej uwagę skupić tu i teraz i zrobisz to za pomocą spojrzenia i też tym spojrzeniem ją zdominujesz, często w bezruchu, mówiąc jej, no tak, to co mi jeszcze powiesz? I ona wtedy wyczuwa, że jesteś pewny siebie, że jesteś seksualnie wartościowy. Ty nie musisz nawet tego w żaden sposób dopowiadać, ty nie musisz się tym chwalić, ty po prostu jesteś bardzo tutaj wymowną propozycją dla kobiety i ona potrafi to odczytać, więc warto sobie z tego wnioski wykorzystać. Dlatego ja często mówię facetom, to wcale nie chodzi tylko o to, co ty mówisz, ale jak ty się przy niej prezentujesz, czy potrafisz w milczeniu spojrzeć jej prosto w oczy i utrzymać to zaangażowanie kobiety, to jak ona się nakręca, ona to wszystko często widzi, czuje. Dlatego jeśli potrafisz to wszystko przedstawić we właściwy sposób, może się okazać, że nie jedna kobieta będzie chciała z tobą od razu się pocałować, pójść do łóżka, właśnie poprzez te małe szczegóły, poprzez tą wibrację, którą nakręcasz. Zauważ, że kobiety często potrzebują rozmowy, tej aury, tej energii, żeby pójść z facetem do łóżka. Jeśli tego nie ma, są zgrzyty, nie dogadujecie się, nie odbierasz na jej falach, no to ona nie czuje, że chce to zrobić. Ale jeśli właśnie ty wytwarzasz to połączenie pomiędzy wami, intensywne spojrzenie, uśmiech, dominujesz ją już mową ciała, tym spojrzeniem, to właściwie ją masz, bo musisz ją tylko pocałować, a reszta to już jest formalność, bo ona sama się pod ciebie układa. Oczywiście to jest kwestia odpowiedniego nastawienia, trzeba to też wypraktykować i myślę, że dzięki temu z łatwością będziesz wpływał na niejedną kobietę, dlatego przetestuj to w rzeczywistości, w praktyce, a myślę, że mi tutaj podziękujesz, jak zobaczysz, co tego typu technika potrafi wywołać w głowie dziewczyny. Oczywiście to nie jest tak, że jak spotykasz się z kobietą, to musisz to stosować. Czy możesz, bo też możesz stosować podczas rozmowy z kobietą w tramwaju, na ulicy, w milczeniu spoglądasz jej prosto w oczy, przerywasz rozmowę i spoglądasz, ona się pyta, dlaczego tak na mnie patrzysz, nie? Możesz jej wtedy powiedzieć, nie chcesz wiedzieć. Ona wtedy, ha, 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 no powiedz. No, musiałabyś mnie na kawę do siebie zaprosić. Nie, ona się śmieje. Podteksty się pojawiają, uśmiech i oczywiście to powoduje, że ta relacja sama się prowadzi automatycznie. Tylko tak jak mówię, ty musisz wypracować ten luz, komfort psychiczny, bo jeśli ty takie słowa wypowiadasz i tam mimika twarzy ci się wykrzywia w stresie, w nerwach, ona tego po prostu nie kupi. Musisz się czuć bardzo, ale to bardzo komfortowo I właściwie wtedy coś takiego odnosi konkretny efekt. Dlatego ja Wam zawsze powtarzam, pracuj nad luzem, pracuj nad tym, żeby się swobodnie czuć z kobietami. Do tego oczywiście prowadzi ciągła praktyka. Jak nie potrafisz się sam przełamać, zgłoś się do mnie, przyjedź na takie szkolenie z podrywu, a wszystkiego Cię nauczę krok po kroku. Ale musisz zrozumieć, że to, co wisi w powietrzu, to, co pomiędzy tobą a kobietą, to napięcie, ta energia, to więcej znaczy dla kobiety niż tylko Twoje słowa. Możesz być gadułą, który nawija, recytuje jej wszystko ze swojego życia i co z tego, jak ona widzi napięcie, nerwy, stres. Kobieta potrzebuje silnego faceta o dużym spokoju wewnętrznym. To nie chodzi o to, że ty masz być introwertykiem, który jest zbyt spokojny. Chodzi o to, że jak jesteś facetem, który nie musi dużo mówić, ale więcej działa spojrzeniem, pocałunkiem, dotykiem, to właśnie rozbudza kobietę. Natomiast ja mam wrażenie, że niektórzy faceci chcą zbyt dużo mówić i psują wibracje, psują napięcie seksualne. I kobiecie się już nic nie chce. A potem pytasz, coś się stało, a ona mówi, nie, nic, obrażona. Także skup się na tym, co tutaj przedstawiam, uśmiech, spojrzenie takie tajemnicze i mówisz, no i co teraz? Buduj tą wibrację. Roztaczaj wokół siebie aurę. Zobaczysz, jak one się wtedy nakręcają. Oczywiście ja tutaj podaję ogólny szablon, natomiast pod spodem masz dużo więcej tego typu wiedzy. Zwłaszcza, że do dzisiaj do północy pakiet 13 kursów, 90% taniej. Pobierz sobie serdecznie, a nie jedna kobieta będzie się z Tobą uganiać. Promocja.uwodzeniewdzień.pl. Korzystaj. Tam też na tej stronie masz konto Revoluta do płatności, gdzie błyskawicznie przelewasz i otrzymujesz materiały. Warto zmienić swoje życie i się tego nauczyć, bo naprawdę efekty będą bombowe. Oczywiście, jak jesteś nieśmiały, nie wychodzisz z kobietami, zawsze możesz się do mnie odezwać, napisać. Też zdarza mi się, że przyjeżdżają do mnie osoby niepełnosprawne, którym pomagam budować te relacje z kobietami, także odezwij się, napisz, podeślij numer, przyjedź na trening podrywu na ulicy, a zobaczysz, ile jesteśmy w stanie zrobić z Twoim podejściem do kobiet. Myślę, że będziesz naprawdę zaskoczony. Dlatego kontaktuj się ze mną, napisz do mnie, podeślij mi swój numer telefonu na frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Do zobaczenia, czołem. Pamiętajcie, że spojrzenie, wyraz twarzy, energia, wibracja, którą emanujesz, czasami jest ważniejsza od tego, co ty jej mówisz i warto o tym pamiętać.